Cześć i czołem, tutaj Kuba kropka p l, a to jest T N T Run na serwerze Moje Z G i teraz będę nagrywał odcinek z minigame'ów, bo na razie nie mam skina do survivala, bo bym nagrywał właśnie hardcora, nie survivala, hardcora, bo z kimś teraz nagrywał, ale nie mam skin, więc nagrywamy T N T Run. I wiecie, co wam powiem? Nie, nic nie powiem. <laughs> Boże, się zaczęło. To się nie ubić. Ja, wyszło. Dobra, wiecie co, ja tu będę w sumie siedział dość cicho, ale spróbuję o czymś tam porozmawiać z wami, no właściwie mówić do was, bo tutaj rozmowa w sumie nijaka wyjdzie. Więc... No nie, trzeba głupi jestem. Double jump jest za debil. Boże. Ale dobra. Więc tak, pewnie się zastanawiacie, czy będę dalej nagrywał z Bercikiem. Więc nie. Nie, nie, nie. Bo widzę, sprawdziłem, że największa oglądalność była na filmiku z nim, ale się kłóciliśmy. Jeśli poszło o to, że on chciał, żebym miał film, bo nie chce być w necie, ja mówię, że nie. No i się tak obraził, więc pomijam ten smutny fakt, więc będę nagrywał z kimś innym. I a propos, trochę pokopaliśmy, więc zenchantowany kilo, więc mm, mam dwadzieścia, dziesięć diaksów, żeby nie było, że cheatuję i zaraz zginę. O co chodzi z tymi dwoma monetami? Ja nie ogarniam, to znaczy, bo mm, widzieliście, że wyeliminowano te dwie monety, czyli pięć monet dla osoby, która go wyeliminowała, i pięć monet dla wszystkich. Tego nie rozumiem. Jeśli wy to rozumiecie, to mi wytłumaczcie, bo ja nie ogarniam. Ja nie ogarniam. Nie, nic nie mówię. Jestem ogarnięty. Jestem ogarnięty. Bo jakbym nie był ogarnięty, to bym nie nagrywał z Bercikiem. Z Właściwie z bardzo innych powodów. W sumie nie zauważyłem, że jestem w finałowej dwójce i spróbujemy to wygrać. Jak to wygram, to będę się bardzo cieszył, biorąc pod uwagę, że double jump mi się skończył, bo nie wiecie co, nie było tematu, nie było tematu. Ale dobra, no więc ja tu robię cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Witam was z powrotem, a to jest kolejna arena. dwadzieścia pięć sekund do startu, więc lecimy. To też nie można się tak skampić, Boże. Ja, co ja gadam? Kampienie w T N T Run, co ja mówię? Ja nie wiem, co ja mówię. To mi się nie chce żaden achievement po prostu, ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem. Dobra, nie... Czemu tu są dwie wody? Dwie lawy? Też tego nie rozumiem. Ale dobra. Zaczęło się. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się wygrać. Nie zlany. Jak wtedy. Mam nadzieję. Dobra. Utrzymujemy się na razie na pierwszej warstwie. To nie będzie na pewno. W sumie to jest niemożliwe, żeby to trwało wiecznie. I przyfarciło mi się teraz. I dobra. Tam, tam już się nie da się utrzymać. Jest jakiś facet, to cheater walony. No nie, dobra, nikogo tam nie ma. Czy nikt nie odpadł? To źle, bo mam nadzieję, że szybko wygram, a nie jakoś długo. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie jakoś długi, bo jednak jestem za krótkimi odcinkami. Złożyłem double jumpa znowu przez przypadek. O, no co za cofki? No ja tego nie ogarniam. Znowu nie ogarniam, tak? Jestem ogarnięta, ale nie ogarniam. Dokładnie. Dobra, więc idziemy, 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 idziemy. Master Parkour. Jestem no life. Słuchajcie, taki T N T run. Ja jestem ostatnią osobą, która utrzymuje się na tej warstwie. Ale długo myślę, że to nie potrwa. To czy jest ktoś na chwilę. Co ja wolę nie patrzeć w górę, bo zaraz spadnę. No, nie na ostatnim warstwie, tylko niżej. Wow, jak na razie to nam nieźle idzie.
Yy, bo osiem graczy, w sumie jestem jedynym na tym, na tej, na tej. Byłem na tej warstwie. Byłem na tej warstwie. Dobra, fail, fail, no fail. Więc dobra, dobra, więc dwie ręki myślę, że wystarczą, więc myślę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to tradycyjnie like, może sub i bez głupich komentarzy typu e, zabrałeś mi dwadzieścia sekund, no danie ci łapki w dół. Proszę was, bo to jest chamskie. Jeśli nie jesteście chamami, to nie róbcie tego. Więc do następnego odcinka.